Wracamy na GC, bo jest akcja. Tutaj już wybili nowy dołek, więc oni cały czas poszerzają tą falę. Oni jeszcze nie skończyli ją kopiować, mimo że tutaj się wydawało, że jest koniec. Ze względu na to, o, ze względu na to, aż namaluję, jak było na początku, wersja taka była przyjęta. Konsola zejście, konsola zejście, wydłużenie, że to już jest koniec jakby tej kopii. Nie, oni to cały czas skalują inaczej, jeszcze bardziej powiększają tą falę spadkową. Tu chwilowo mam baję, zaraz wam wytłumaczę dlaczego. Czyli tak naprawdę my jesteśmy dopiero gdzieś tu. I to jest w powiększonej skali, czyli to, o, a wam wymaluję tak, o, V-ka, taka V-ka i to będzie to V-ka. Ok, tu podejście, tu jest zrzucenie tej ceny, czyli oni są teraz tu w tym punkcie. O, tutaj. Zejdźmy na M30 tu. I to są te szpile, znaczy tutaj będzie chwilowe podejście pod... Zobaczmy to, czy tu się coś takiego da wyłapać. No gdzieś tu. Czyli generalnie podejście... To będzie to, to, to. Czyli podejście pod te, czyli to wszystko zniosą, co teraz spadło, te 60-70 pips i podejdą znów do góry, czyli gdzieś stąd tu. Stąd tu i znów i z tego już mocniejszy spadek, już znaczny, znaczny w dół. W dół, w dół, w dół. Potem ta konsola kończąca, no są różne skale. No teraz wszystko jest jasne, jak zawsze na historii wszystko się okazuje jasne jak słońce. I gdzieś tu ta konsola kończąca i jakieś tam i wypchanie ostateczne z niej, i wypchanie ostateczne z niej. No i gdzieś tam sięgną, sięgną, ale zobaczmy jeszcze po projekcji. Według mnie będzie to 4, 2, 3. 2, 6, 1 ich nie zatrzymał. O, czyli mogą znacznie tu, czyli tu mogą dopiero się zatrzymać na tych poziomach. O, i tu przetestują to 4, 2, 3 i to będzie koniec tej fali całej spadkowej, czyli to jeszcze chyba bardziej porozszerzają. Być może te spadki będą głębsze, ta korekta będzie szersza, końcowa, znaczy konsola i szpila w dół na 4, 2, 3. I dopiero to będzie zakończenie. No ja pierdzielę. No nikt się tego nie spodziewał. Różne skale, różne wariancje. No i tak to teraz wygląda. Ok, zejdźmy na niższy. Czyli podbijamy pod gdzieś tutaj te poziomy z powrotem. No dobra, ja już tu ładowałem baję. Zabezpieczam B-buy na BE.
I jeszcze może jedna rzecz. Coś sprawdzę. Ok, tutaj nic nie widać. Tu jedynie można było, tego się w sumie mogłem, uchwyciłem tylko tutaj przy tych M1, że takie zakończenie dało jakąś tutaj, znaczy jakiś koniec tej mikrofalki spadkowej, jakąś reakcję. No i tu mniej więcej jest podobnie. Tu tego wcześniej nie było, tylko tak szło, więc tu nie można było zastosować, ale tu już można było się tego chwycić, więc w sumie się tego tylko chwyciłem, a dopiero sobie dopasowałem te fale z H1. A taki jest sprytny Fox. No, czyli ta fala będzie mega, mega, mega rozszerzona. No chyba że się mylę, kurde, złapałem dołek, nagle wystrzeli w górę. No, wszystko jest możliwe, ale teraz stawiam na taką sytuację. Fala, łącznik na 50 FIBO i kopia tej całej fali. Fala, korekta i kopia tej fali. Fala, fala, kopia, kopia, pattern, pattern. No. Tu podchodzą, tu zrzucają. No i dopiero stąd jakaś znacząca korekta na 6,1. No przy takich gabarytach, no to jeżeli sięgną 4, 2, 3, to 6,1 będzie tu. Czyli stąd gdzieś dopiero tutaj. I to całość stworzy jedną falę, taką długą, długą, długą. A, nie wiem, czy przesunę. Dobra, udało się. I to stworzy jedną mega dużą falę. To już będzie chyba z H4 trzeba będzie grać. Tak. I tutaj podejdą w jakiejś korekcie i skopiują tą falę Fibo 6.1, łącznik i mega, mega, mega powiększenie tej fali. Mega, mega, mega skali. To składające się z dwóch kopii powiększą i przywalą coś takiego. No. No, ten zjazd wiele wytłumaczył. Ok, no to tyle. Taka jest projekcja teraz moja. Czyli fala się jeszcze nie zakończyła. Ona jest cały czas kopiowana. I tak to wygląda. Falka, korekta, kopia tej falki tutaj. I tutaj mamy baję. Gramy podejście pod to i znów zrzucenie ceny. Na ujku się nic nie dzieje. Tu podeszli, ale chyba nic nie wybili. Jakaś reakcja jest w dół. A EC no tutaj miało być pięknie kolorowo, wyszło tak jak wyszło. Tu coś podeszli, tu coś zeszli. Tu miałem wcześniej drabinę, już nic nie dokładam, czekam tylko na wylot w górę. Wyleci, zabezpieczam. No, AGC jest najciekawsze z tego wszystkiego. No to tyle, pozdrawiam, hej.